Siemanko, siemanko, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku Twierdzy edycji ostatecznej Kampania Perły. Ruszamy z kolejną, trzecią już misją w ukryciu. Posłuchajmy sobie wstępniaka.
Doszły nas wieści, że szczur wpadł w furię i oddelegował przytłaczające siły do przejęcia i ponownego zamknięcia doliny. Kapitan nie zdążył nacieszyć się sukcesem, gdyż szybko wysłano nas z kolejną misją. Wdzierając się głęboko na nowo podbite terytorium szczura, przez tydzień unikaliśmy patroli, aż natrafiliśmy w końcu na niewielką wioskę, położoną na rojących się od bandytów wschodnich równinach. Jej mieszkańcy przywitali nas z otwartymi ramionami.
Dobrze, jeśli chodzi o cele, czas jaki pozostał do porażki, okej, czyli musimy na czas zdobyć towary, zgromadzić je. 120 smoły, 70 sera, 62 kamienia, 10 żelaza. No kurka, powiem, że to niemałe wyzwanie w sumie, bo ser i smoła, no bo kamień i żelazo nie ma problemu, ale ser i smoła może być ciężko, tym bardziej jeśli będą nas atakować. Ale zobaczmy, z czym zaczynamy w ogóle.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Z czymś tam zaczynamy. Czy ja mogę dać, żeby oni... A, mogę dać, żeby oni nie jedli sera. Okej, no to git. To nie będzie tak źle, słuchajcie. Zrobimy sobie jeszcze jeden spichlerz. To na pewno. Na pewno trzeba rozbudować skład zapasów, żeby nie było takiej sytuacji jak w tej którejś poprzedniej misji, którą mieliśmy, że nie zbierali, no bo było już pełno.
Czego? Tak jest. Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
O kurne, gdzie są bandyci? Grasują w pobliżu zamku, ale nie widzę tutaj nikogo. Widzicie jakichś bandytów gdzieś coś? Czy ta gra mnie po prostu tak troluje, że o, bandyci, bandyci, a tak naprawdę bandytów żadnych nie ma. Gdzie jest... A są! Ej, faktycznie. Myślę, że to tylko żarty są, a oni faktycznie są.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Ruch, ruch!
No dobra, no to trzeba w takim razie ich dojechać.
Nadchodzi.
A to pałkarze w ogóle. Aj kurna, będzie ciężko, słuchajcie, ale mamy pałkarzy i łuczników, no to może nie będzie tak źle.
Już są.
Dobra, no nasi sobie jakoś jeszcze radzą. Choć jest...
Strzały gotowe.
Ho, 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 ho.
Werbować strzały. Wyruszamy. Odszukać cel.
Dużo ich straciłem. Żeby nie powiedzieć, że bardzo dużo ich straciłem. No nie no, on mi... Kurna, no przecież...
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Dobra, ja już wiem, że będzie mega ciężko, ale... Trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić jakieś wieże na pewno.
Wokół tych wież no mur i wejście, wiadomo o co chodzi, prawda? I łuczników, którzy będą tego pilnować.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
I teraz tak. Na pewno muszę sobie dać w dół to, żeby widzieć, w którym miejscu zrobić odpowiednio. Dobra, zróbmy tego sera więcej. To na pewno. O kurna, tu mogłem zrobić, ale zabudowałem sobie. No, no nic. No nic, jak to mówią. No idź mnie stąd tym królem z tymi dziećmi. Czy tam tym lordem. Jak zwał, tak zwał w sumie. Tu nie mogę postawić, tu nie mogę postawić, ale tu mogę Zaraz ocipieję, nie? Z tymi dziećmi. Dobra, ludzi mamy od cholery. Natomiast czy my mamy... Dobra, nie mamy.
Potrzeba kamienia.
Nie mamy koszar, ale nie mamy też kamienia na nie. Więc trzeba na pewno zrobić kamień. Żeby zrobić ten kamień, to potrzebuję tego, żeby...
Wiadomość od twojego skryby.
O, jeszcze skryba.
Potrzeba drewna.
W okolicy wybuchł pożar. Nie, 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 nic z tego, nic z tego. Dobra, żadnych pożarów, mamy wodę do gaszenia. I teraz moje pytanie jest następujące. Czy ktoś nam w ogóle zbiera drewno? Tu nam jakiś jeden ziomek zbiera. Poważnie? Jakby tylko jeden ziomek będzie zbierał drewno? No to powiem wam szczerze, że może być ciężko. Co ja potrzebuję, żeby tak 15 kamienia potrzebuję. Dobra, ja go... A nie mogę go kupić! Ajajaj, nic nie mogę kupić. Z takich rzeczy, żeby wiecie, żeby troszeczkę to przyspieszyć. Oj, karamba, to niedobrze. To niedobrze. Dobra, zrobię sobie dwa woły.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
No i następni bandyci gdzieś.
My są pałkami.
Dobra, już widzę ich. Ej, kurna, ale ilu ich idzie w ogóle? Jak ich tak po sześciu będzie łazić, to ja nie mam najmniejszych szans, tak szczerze.
Tak? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Ruszaj!
Dobra, na spokojnie. Bo oni będą pewnie biegli tutaj do mnie.
Ruchy, ruch! Twoja popularność spada.
O kurna, ale ci łucznicy to tak... Szczerze? Szczerze?
Łucznicy w gotowości.
Nie mamy szans, nie? Jak ci łucznicy będą tak słabo bić, to my nie mamy najmniejszych szans.
Mój łuk będzie ci służył. Panie!
A ja nie mam żadnego wojska więcej. No, powiem tak. Niedobrze jest.
Jest niedobrze, nie? No nie, i on mi jeszcze rozwali to, prawda? A nie, oni uciekają. Przynajmniej ten jeden ucieka chyba. Ta, ucieka. No dobra, ale smoły mi brakuje fest, żelaza mi też brakuje. No bo żelaza nie wydobywamy chyba aktualnie w ogóle. Więc zrobię jedno, powinno wystarczyć. I co my tu robimy w ogóle? A bo my wekiery robimy z żelaza. Aha! No tak, dobra. Niech ten, co robi łuki, przerzuci się na kuszę. To na pewno. Kupmy jeszcze trochę drewna i trzeba więcej drwali zrobić. To zdecydowanie trzeba więcej drwali zrobić. Czy ja mogę gdzieś jeszcze postawić kamieniołom? Tylko ten jeden kamieniołom będzie wydobywał? To ja nie wiem, czy to jest do zrobienia szczerze. 62 kamienia? Przy tym, że jeszcze coś tu będę musiał naprawić, coś będę musiał postawić?
Jakieś polecenia?
No kurna, trochę mało, szczerze. A przyspieszmy sobie tą grę. Niech on z tym kamieniem mi tu już przyjdzie.
Twoja popularność rośnie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Kurczę, no jest nie za dobrze, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, jest nie za dobrze. I tak myślę, co z tym zrobić. Dobra, zróbmy sobie to. I spróbujemy może piwo. Może będę mógł je... Nie, nie będę mógł ich sprzedawać. Piwa nie Co jest teraz?
Wiadomość od twojego
Co jest? Wy sobie chyba żarty robicie w tym momencie.
Bandyci atakują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Co jest, kurwa?
Twoja popularność spada.
Ej, bez jaj. I jeszcze bandyci gdzieś są? Jeszcze bandyci tutaj są. Czajcie to?
Czekamy na rozkazy.
Nie, dobra, to jest jakiś... To jest jakaś abstrakcja lekka.
Tak jest, szefie. Potrzeba nam nowych rekrutów.
To jest jakaś lekka abstrakcja, nie?
Ser. Niby jak tam.
No i ciul, i straciłem.
Czego on zasłuży?
<laughs> Nie, kurwa, to jest niemożliwe.
Tak jest, szefie.
To jest niemożliwe, co tu się dzieje, nie?
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak?
To jest po prostu niemożliwe, co tu się dzieje, słuchajcie.
Już tam zmierzamy.
Przecież to jest absurd. Dobrze, że mi tego nie zniszczyli, nie? Ale no... No kurna. To jest mega ciężka misja.
Ja szczerze myślałem, że to pójdzie gładko. No bo jednak wiecie, to takie...
Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, sir.
Jakie małżeństwo znowu? Nie chcę żadnych małżeństw, odczepcie się ode mnie. Jedno już mam.
Zapasy w spichlerzu są za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A, nie mam ludzi. Dobra, jak nie mam ludzi, to trzeba jakąś chatkę postawić gdzieś.
Twoja popularność rośnie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I teraz tak, na mury mnie nie stać. Wieżę potrzebuję. Ja muszę mieć wieżę.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Bo bez wieży nie ma totalnie szans, żebyśmy to wygrali. Bo przyjdą następni i znowu nas będą bić.
Twoja popularność spada.
Więc wieża i mury wokół niej to jest takie totalne minimum, które potrzebujemy, nie? Tylko jak oni mi tu przywożą po 9 kamieni. Dobra, tu jeszcze ze 2 trzeba.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trudno, no niech oni to pakują ile się da. Aha, jeszcze to straciłem w ogóle też.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
No nie, bandyci już biegną, ty.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Poczekajcie, skąd oni biegną? Ja chcę wiedzieć. Od dołu.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Od dołu biegną, jazda do nich.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
O, i idą już mi... Przecież kurwa dopiero co to postawiłem.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Znaczy, dopiero co to postawiłem, nie?
Nie mogę wycelować, sir.
Dawaj tym kusznikiem tu.
Chłopaki, rozdepczemy ich.
Jazda z nimi. Prawidłowo.
Ci nie
Dawaj tu tego na górze, na górze go, bo on nam będzie niszczył wszystko.
Soma.
Dobrze, i następnych. Prawidłowo, panowie, prawidłowo.
Nadchodzi. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, wracamy na górkę. Teraz tak, tutaj coś jeszcze stało chyba. Ja już nie wiem co. Ale wydaje mi się, że coś jeszcze stało. Ale whatever.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Mamy opcję postawienia, więc postawmy. I teraz tak, troszkę tego muru trzeba wybudować, ale to dosłownie tyle, ile się da. No bo cóż innego mogę zrobić?
Mój panie, ruszamy natychmiast.
Dobra, dawaj tym łukiem tam na górę.
Potrzebujesz trochę pracy.
Tą kuszą tam na górę.
Jakieś polecenia?
Tymi tutaj. Brakuje mi ludzi, czy czego? Złota mi brakuje.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
No i niedobrze, powiem szczerze.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Niedobrze. Jeszcze potańczyłem w kółko. Niedobrze, bo my potrzebujemy więcej żarcia z tego wszystkiego.
Dobra, wybudujmy. Zobaczmy, no coś trzeba kurna powalczyć tu, nie?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Coś trzeba powalczyć, pomyśleć.
Nie można tutaj tego zbudować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, za mało pracowników, zaraz sobie zrobię więcej pracowników, żaden problem.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Na razie to po prostu potrzebuję to porozstawiać.
Nie można tutaj tego zbudować.
No idź mi z tym drwalem, no proszę cię.
Za mało drewna, mój panie.
A, już drewna nie mam. Oj, to gorzej. Dobra, chatkę jedną. A bo oni jedną chatkę mi chyba się spaliła. Tak mi się wydaje, że jedna chata mi się spaliła, ale to nie wiem, może mi się wydaje tylko. Dobra, czas do porażki jeszcze tam jakiś jest. Teraz tak, hajs nam przybywa.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Powoli, ale przybywa.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
O Jezus, żarcia nie mamy. Powiem tak, nie jest kolorowo, nie? Ani trochę nie jest kolorowo. Tym bardziej jak oni mi niszczą co chwilę, kurna, tą rudę tutaj. I się tak zastanawiam, to jest jedyna chyba, nie? Nie ma nigdzie więcej. Nie, tu są jakieś te... No nie, no nie ma, no to jest jedyna ruda, kurna. Jestem prawie w 1/3 czasu, a ja praktycznie nic nie mam.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Dobra, bandyci gdzieś są, trzeba zwolnić. I gdzie oni się zrespili? Na dole.
Czekamy na rozkaz. Panie, nie możemy tam dojść.
Dawajcie mi tu wszystkich.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra.
Na ramię broń!
Troszkę szybciej tą grę.
Gotowi do boju, sir.
Czego? Ruszać!
Dobra, zapraszam tutaj.
Łucznicy w gotowości.
Czyli zanim tu przyjdą, to już będzie raczej po Jezus. No i zniszczą mi znowu to, nie?
Tak jest, szefie.
Na 100% mi to zniszczą.
Ruch, chłopaki. Rozdepczemy ich na miazgę. Nadchodzimy.
No patrzcie, no kurwa.
Nawet się nie zorientują, że już są w tyle.
No nie wierzę w to. O, a może nie? A może jednak nie? Nasi sobie dają radę, nasi sobie dają radę. Tylko trochę stracę tych pałkarzy.
Naprzód!
No trudno.
Ruszać się!
Mój łuk będzie ci służył.
Ej, no i dobra, ej, to damy radę.
Kawałek drogi.
Potrzeba drewna.
W sumie z tej strony jakbym zrobił wieżę. Jeszcze. Tylko to już... To jest problem z kamieniem cały czas, nie? Bo ja sobie mogę je stawiać. I wszystko w porządku. Nie? Tylko zaraz mi braknie kamienia i będzie lipa.
Na pozycję. Szybki marsz!
A ja potrzebuję kamienia też do innych rzeczy.
Wyruszaj.
Dobra.
My czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Dobra, tych pałkarzy na górę. Ten niech wraca do chaty, co on tu robi w ogóle. Okej.
Jeszcze jedno to. A co tu się dzieje? A, on czekał na drugiego kolegę. Okej. Jedzenie będziemy mieć. Nawet dużo już mamy jedzenia.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Nawet dużo mamy jedzenia, więc jest git.
Potrzeba drewna.
Można jeszcze pomyśleć nad kolejnym. Tylko że jest problem ze drewnem. Bo najbliższe drewno to się robi tu i tu. A i tu jeszcze jest ewentualnie. No dobra, i tutaj. To nie ma, no i tu, okej. No to nie ma tragedii, dobra, myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie gorzej, tak szczerze. No tylko tak, kamień, żelazo, no. Czy ja potrzebuję jeszcze więcej tych pałkarzy? Tak ogólnie się zastanawiam. Chyba nie, więc może ja bym sobie wstrzymał tutaj.
Praca została wstrzymana, panie.
Zrobiłbym sobie kolejnych dwóch kuszników, którzy pójdą
Potrzeba nam broni, sir. Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
tu do góry. Ale z tej strony nie mam nikogo, nie?
Czego?
Kurna.
Ruchy, ruchy! Czekamy nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, zróbmy łuki tam. Zróbmy łuki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I teraz tak. To mamy chronione przez tą wieżę. To mamy chronione przez tą wieżę. Tu nie mamy nic. I to jest lipa. Tym bardziej, że tutaj jest ten kamień. I tu nie mamy nic, a tu jest żarcie.
Czekamy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I trzeba się zastanowić, jak to rozmieścić, żeby no nie tracić po prostu, nie? Żeby po prostu nie tracić.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów. Praca została wstrzymana.
To bym sobie zniszczył. Zamiast tego zrobiłbym sobie warsztat łuczniczy i niech oni mi produkują łuki, bo...
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
No właśnie, dobra, czekajcie. Stop. Bandyci na dole znowu, okej, no to kusznicy ich tutaj dojadą z łucznikami, to nie jest żaden problem.
Tak jest, szef.
Natomiast tak.
Nadchodzimy.
Tych sobie przeniosę tutaj.
Tak.
Ich sobie przeniosę tu bliżej. I mamy jeden temat z głowy. Mamy jeden temat z głowy. Smoły mamy już dużo, ale dalej za mało. Więc pytanie, czy nie lepiej jeszcze jedną smołę zrobić? Bo ja nie wiem, po ile oni wydobywają tego. Ale dobra, przyspieszmy sobie troszkę. No, kusznicy powinni ich dojechać tu bez problemu, nie?
Ser, czekać, aż podejdą bliżej.
A tamtych? O kurna, niedobrze.
Jakieś polecenia?
Panie, nie możemy tam dojść. Nie mogę wycelować.
No jazda, jazda, bo nam niszczą.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Jazda, jazda, panowie.
Wyruszamy. Celować spokojnie.
No lejcie ich, lejcie ich.
Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Dzisiaj?
Tak?
Dobra.
Łucznicy w gotowości.
Dali sobie radę. Nie jest źle. Nie jest źle. Powiedziałbym nawet, że idzie całkiem nie najgorzej. Żeby nie powiedzieć, że dobrze, bo jak powiem, że dobrze, to zaraz zapeszę. Brakuje nam ludzi już na pewno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więc ja bym sobie jeszcze jedno to zbudował. Oprócz tego trzeba by było zbudować gdzieś jeszcze jakąś przynajmniej jedną faremkę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No bo jednak kurka... Tylko że nie za bardzo jest gdzie, nie? Tylko że już nie za bardzo jest gdzie. Ewentualnie... O, ewentualnie tutaj. Ewentualnie tutaj. Tylko tu mi przeszkadza ten drwal. No ale dobra, tu sobie też mogę postawić. Bo tu mamy ten etap No Jezus, nie mam drewna już, dobra.
Za mało drewna, mój panie.
Bo tu mamy to miejsce chronione przez kuszników, więc tu nie ma zagrożenia większego. I tu się tego nie martwię. Znaczy, tu się o to nie martwię, że coś się wydarzy. Ile mamy kamienia? 31, więc tu ja bym jeszcze jedno to zrobił. Strasznie to jest, patrzcie, ilu ich tu jest.
Twoja popularność rośnie.
A to i tak, kurna, mimo że oni chodzą i w ogóle, to i tak w dalszym ciągu tak wolno trwa, nie? I teraz tak. Zakaz jedzenia sera zrobimy na razie. Bo nie ma sensu, żeby oni mi go wyżerali. Żelaza mam 3. No i z żelazem jest ten problem, że oni go muszą nosić, nie? Jakby osobiście, patrzcie. Więc to będzie trwało, żeby on tam nam doniósł do 10. Ale wydaje mi się, że powinniśmy to ogarnąć. Wydaje mi się, że powinniśmy to ogarnąć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I to całkiem sprawnie nawet.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, nowych rekrutów. No zaraz będą, przecież spokojnie. A, tych garbarni. No dobra, tu jest problem.
Uwaga, nie, broń!
Tą stronę bym sobie stanął.
Wyruszamy!
Tu trzeba by było postawić. Ha, tylko nie bardzo jest gdzie. No dobra, postawię tu. Trudno, zmarnuję trochę tego kamienia.
Zmarnuję trochę tego kamienia, no ale muszę to mieć. Po prostu.
Mój łuk będzie.
Muszę to mieć.
Gotowi do boju, sir.
Dobra.
Na pozycjach.
Teraz tak, ilu ich tu jest? Tych trzech łuczników bym przeniósł tutaj.
Kawałek drogi. Mój panie!
Dobra, tych jest git.
My są pałkarze. Jakieś polecenia?
Tu jest git. Niech oni se tu stoją.
Czego ci trzeba? Czekamy na rozkaz. Tak? Panie, nie możemy tam dojść.
Od tej strony byście sobie stanęli. I co my jeszcze? No czekam na te zbroje skórzane cały czas. I teraz tak, złota mamy.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Więc złota to ja nie potrzebuję już w sumie więcej.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
O Jezus, ale zrobiłem. I jest gituwa gitara.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
No i są bandyci kolejni. Od góry biegną. No jazda z nimi, jazda z nimi! Kurna, powiem wam, że oni nie biją jakoś spektakularnie ci łucznicy. Bo kusznicy to owszem.
Twoja popularność spada.
Kusznicy biją mocno, nie? Ale łucznicy... No... Jest kiepsko, bym powiedział. Jest kiepsko, nie? A ten ser... Nie, to chciałem. Ten ser mogę już odblokować, bo mam podwójną rację, więc tu nie ma problemu. No najgorzej z tym kamieniem, nie? Najgorzej jest cholipa z tym kamieniem. No bo co, oni noszą. Noszą, jest pół czasu. No zobaczymy, co to z tego będzie, nie? Zobaczymy, co to z tego będzie. Nie chcę już nic stawiać, jeśli chodzi o kamień. Mogę w sumie jeszcze jakichś inżynierów postawić, ale nie chcę. Natomiast postawię koksowniki.
Miejscowi twierdzą, że mamy już około połowy potrzebnych zapasów, panie.
No tak, no bo mamy. To nie trzeba potwierdzenia miejscowego, mój drogi. Przecież widzę.
Ser, do zamku przybył błazen. Pozwoliłem sobie na śmiałość i zaoferowałem mu pracę.
Błazen? To przecież ja tutaj cały czas jestem. Po co jeszcze jeden?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Kurna. O Jezus, za mało pracowników. Dobra, to zróbmy jeszcze jedną chatkę.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
I teraz powinno być git. Zaludnienie terenu 0%. Jak 0%? Przecież są chaty wokół.
Twoja popularność rośnie.
W sumie odwrotnie mogłem zrobić. Tu postawić karczmę, a tu browar, ale... Już trudno. Już trudno się mówi, nie?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ale ładnie ze spichlerzem żeśmy wyskoczyli. Kurna. Jestem zadowolony. I możemy w ogóle kupić sobie to. O. Łuków mogę kupić. I w sumie kupię.
Czekamy na rozkazy.
Bo dlaczego by nie?
Trzeba nam nowych rekrutów, Ser.
Więcej łuczników to lepiej. Tym bardziej w sytuacji, w której część z nich bije no dość słabo.
Już tam zmierzamy.
Dobra, zróbmy sobie tak kusze i łuki jeszcze.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I jeszcze przynajmniej jeden łuk tutaj. Super.
Mój panie.
I przenieśmy sobie ich tutaj.
Kawałek drogi.
I wtedy... A tu jest 5 tylko. I tą resztkę tych łuczników, tych całych dwóch,
Potrzeba nam broni, ser.
przeniesiemy sobie tutaj.
Kawałek drogi. Ruszamy natychmiast.
I mamy, kurczę, obstawione chyba wszystko. No tu tą lewą... Nie, no dobra, tą lewą stronę też mamy obstawioną, więc jest git. No teraz tylko nazbierać. Smoły jeszcze trochę brakuje. Kamienia jeszcze trochę brakuje, ale to już niewiele. To tą smołę bym troszeczkę przyspieszył, bo jest jej malutko.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Więc zróbmy...
Nie można tutaj tego zbudować.
O, nie mam drewna już. Dobra, gdzie są bandyci? O, tu są! Ej, bandyci są!
Nie możemy tam dojść. Karbować strzały.
Łucznicy, halo, wake up! Dawaj ich tu, dawaj ich tu, goń ich!
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest.
No bij ich, kurna, co wy robicie?
Rozdepczemy ich na
Żeby oni nam nie rozwalili tego! Kurna, no... Patrz! Gonią ich, a oni zabijają sobie, gdyby nigdy nic, nie?
Odszukać cel!
Nie ma, on zginie dzisiaj?
My są pałkarze, się nie zorientują, że już są sztywni.
Ej, WTF!
Łucznicy w gotowości!
Weź go tym kusznikiem, no proszę cię.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Naprawdę musiałem aż kuszników odpalić, żeby to poszło? Dobra, tu jest za mało ludzi na dole, to ewidentnie.
Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy.
Ewidentnie tu trzeba więcej ludzi w tym miejscu i przede wszystkim tym łuczników tutaj bardziej do tego respa.
Na rozkaz. Mój łuk będzie ci służył. Czego? Tak jest, szef.
Dobra. Zróbmy tu jeszcze dwie smoły, to powinno już pójść. Sera mamy od groma. Kamień już też się zgadza. No tylko ta smoła, nie? Tylko ta smoła. Smoły chyba nie mogę kupić akurat. No właśnie. Jo pierdziule, ja mam pełne racje.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Dobra, no to niech sobie coś tam jeszcze, wiecie.
Stan skarbca bezmiarny.
Niech sobie jedzą więcej w takim razie, no skoro mamy aż tyle zapasów, no to jakby why not?
Nasze zapasy żywności kurczą.
I mamy wszystko oprócz smoły. 10 smoły brakuje, więc to dosłownie kwestia czasu. Aż zagdakałem.
Więc to dosłownie kwestia czasu. W ogóle ten lord sobie nic nie robi z tego, że jest zagrożenie. Nie? On se chodzi, on ma w dupie.
Gotowi do boju, sir.
Spichlerz jest zapełniony.
On jest zadowolony. O, i spichlerz mamy pełen. No i co ja mogę? No dobuduję wam jeszcze jeden, ale...
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Przy takiej produkcji, no to podejrzewam, że na luzie, na luzie, nie? Dobra, donosi jeszcze tutaj. Widzę, że jeden, drugi, trzeci, czwarty. Czyli będzie 118, 119. No niewiele braknie. Może jeszcze ktoś w międzyczasie doniesie tą smołę, no. W sumie dobrze by było. Przyspieszmy sobie to. I zobaczmy. Jest 16, jest 17, jest 18, jest 19 i idzie, idzie ostatni, idzie, patrzcie, idzie tu. Mamy to.
Zgromadziliśmy potrzebne zapasy na zimę, panie.
Ej, prawie w połowie czasu.
Przywódca jest zachwycony.
To nawet nieźle, nie? To naprawdę nawet nieźle. I mamy zwycięstwo, moi drodzy, mamy zwycięstwo.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
No, a już kolejni bandyci szli.
Jesteśmy zwycięzcami.
<laughs> To nam się udało akurat. Za poziom to tam nieważne, 56 miesięcy wcześniej, popatrzcie, trochę czasu wcześniej jakby nie było. Stracone jednostki tylko 22%. Więc w sumie nie najgorzej jak na fakt, że na samym początku było mega ciężko. I gdybym nie wybudował tej wieży tam, to podejrzewam, że nie byłoby szans na to, żeby zrobić tej gry, nie? Więc no. Misja czwarta, ale misję czwartą zrobimy sobie, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeżeli tak, to klasycznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie, jeśli nie subskrybujecie. No i zachęcam do wspierania kanału. Dzięki wam za oglądanie, do następnego, na razie, no i cześć!